Prawie na tydzień przed premierą tego odcinka, dokładnie 9 maja 2024 roku, prezydent RP podpisał ustawę. On podpisuje wiele ustaw, ale ta dla mnie jest szczególna. Tytuł to Ustawa o zapewnianiu spełniania wymagań dostępności niektórych produktów i usług przez podmioty gospodarcze. Niełatwe do zapamiętania. O co chodzi? O zapewnianie dostępności cyfrowej przede wszystkim niektórych produktów i usług przez przedsiębiorców. To już uchyliłam Wam rąbka tajemnicy, kogo dotyczyć będzie ta ustawa. Mianowicie przedsiębiorców. Z ustawy są wykluczeni mikroprzedsiębiorcy. Ustawa jest wynikiem opublikowanej 7 czerwca 2019 roku Europejskiej Dyrektywie w sprawie dostępności produktów i usług, w skrócie zwanej Europejskim Aktem Dostępności EA. Mianowicie Polska jest krajem członkowskim Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej powstaje prawo unijne i kraje członkowskie są zobowiązane do tego, żeby to prawo przenieść do swojego kraju. Dlatego też powstała ta ustawa. Jakie produkty będą musiały być dostępne zgodnie z zapisami tej ustawy? Między innymi sprzęt komputerowy i oprogramowanie, terminale w bankomatach, w wpłatomatach, automatach biletowych, czytniki książek elektronicznych, a także będą musiały być dostępne strony internetowe oraz aplikacje mobilne, na których to ludzie dokonują zakupów. A co jeśli produkt, usługa, o której mówi ustawa, nie będzie dostępny? W tym wypadku konsument będzie mógł złożyć skargę do tego podmiotu gospodarczego, który między innymi wypuścił ten produkt na rynek. Ponadto każdy z nas, czyli tak można powiedzieć obywatel, będzie mógł złożyć zawiadomienie do prezesa PFRON z informacją, że dany produkt czy usługa nie jest zgodna z tą ustawą, czyli nie jest dostępny. Producenci, usługodawcy, dystrybutorzy i importerzy, którzy będą wprowadzali na rynek produkt, usługę, która nie będzie zgodna z zapisami ustawy, mogą zostać obarczeni karą pieniężną za brak zapewniania dostępności. Dla kogo te produkty mają być dostępne?
W ustawie jest mowa o osobach ze szczególnymi potrzebami. Kto to taki? To nie tylko osoby z niepełnosprawnościami czy seniorzy, ale tak naprawdę każdy z nas. W ustawie jest opisane, jak dokładnie ma wyglądać dostępny cyfrowo produkt czy usługa, po to, żeby między innymi osoby z niepełnosprawnością wzroku, niewidome, słabowidzące, słabosłyszące, głuche, a także z epilepsją miały równy dostęp do tych produktów i usług jak pozostali obywatele w Polsce. I bardzo ważne pytanie, od kiedy będzie obowiązywała ta ustawa? Dokładnie od 28 czerwca 2025 roku. Ale ustawa ta zakłada 5 lat dla przedsiębiorców na to, żeby przygotowali swoje produkty i usługi, aby były one dostępne. Czyli mają tak zwany okres przejściowy. Uważam, że przedsiębiorcy nie powinni czekać do momentu, kiedy te przepisy wejdą w życie i będą obowiązywać. Tylko już teraz powinni zastanowić się i działać, aby ich usługi, a także produkty cyfrowe były dostępne jak dla szerokiego grona odbiorców. Prosty przykład. Jeżeli mamy dwóch przedsiębiorców, którzy sprzedają produkty na swoich stronach internetowych. Są do siebie zbliżone te produkty i w momencie, kiedy jeden z przedsiębiorców ma dostępną stronę internetową zgodnie z obowiązującymi standardami WCAG, to wówczas jego strona będzie wyżej pozycjonowana w porównaniu do jego konkurenta, który tej strony dostępnej cyfrowo nie ma. A skoro już mówimy o stronach internetowych, to chciałam Was bardzo zachęcić do zrobienia jednego krótkiego testu. Mianowicie wejdźcie na swoje ulubione strony internetowe, strony internetowe swoich ulubionych marek i sprawdźcie, czy są dostępne. Jak to zrobić? Użyjcie do tego tylko i wyłącznie klawiatury. Nie używajcie myszki ani touchpada. I sprawdźcie, czy za pomocą klawiatury jesteście w stanie wejść do wszystkich zakładek i podzakładek na Waszych ulubionych stronach internetowych. Jeśli tak, to jest pierwszy krok ku temu, żeby stwierdzić, że strona jest dostępna cyfrowo. Oczywiście to nie jest jedyny wymóg. A dlaczego chcę, żebyście to zrobili? Bo 16 maja obchodzony jest w Polsce Dzień Wiedzy o Dostępności.
I kilka lat temu Stowarzyszenie Integracja gorąco zachęca ludzi, żeby właśnie w trzeci czwartek maja sprawdzać, czy strony internetowe są dostępne. Zróbcie i Wy i dajcie mi koniecznie znać w opisie do tego odcinka, jak przebiegły Wasze testy. Jestem bardzo ciekawa. Czekam na Wasze odpowiedzi, a my tradycyjnie widzimy się za 2 tygodnie w środę o 20. Halo, halo, ja jeszcze nie skończyłam. Jednym z wymagań standardów dostępności stron internetowych i aplikacji mobilnych jest stosowanie audiodeskrypcji i to teraz czynię. Ten odcinek nagrywałam siedząc na granatowej kanapie. Za mną w tle jest szara ściana. Ubrana jestem w czarną bluzkę, mam dalej krótkie włosy i tradycyjnie już czerwoną pomadkę na ustach.